Same ci grają na tym high elo. Ja ci kur... Same ci...
Hi elo.
Wszyscy kur... grają ci p***ki, albo jakiś tank, albo jakieś tanki, albo 1000 range czempiony z first strike'iem.
Hi elo.
Taka jest prawda. Kiedy ja ostatnio Jaxa widziałem na topie?
Byś musiał nickname zmienić, Bruce.
No jaki?
Na jakikolwiek inny, bo cię rozpoznają już.
Kto mnie rozpoznaje?
No każdy cię wyzywa.
Mam.
No.
Randombrucet gifted a ter jedněch sub to Brajdon podtržítko.
Honor nami, a nami to Sigma Fu, nie? Ale nie dostanie ode mnie honora.
Go next. Mam to totalnie w kto co o mnie myśli. Mogą sobie nawet ludzie myśleć, że jestem zamachowcem.
Jest jakiś knor? Nie ma knora.
Wy w to mam.
Nami więcej obrażuje od Bruce'a? <laughs>
<laughs> Czemu trolujesz gry? Bo nie mam rąk, jestem elo inflated, jestem boostowany, nie wiem, co jeszcze mam ci powiedzieć. Ale jesteś słaby? No jestem, ale ciebie bym jedną ręką rozwalił w lola.
Zniszczyłeś mi święta.
<laughs>
Usuwam ci na Facebooku.
Dostał bloka na fejsie. Wielkanoc. Z tymi panymi świętami trochę jak mamon brzmie. Na takim tilcie. Dostał bloka. <laughs> Da. Co myślicie, na co będę teraz grał na topie? Skarner? Udyr? Zac? Czy jakiś Kennen, Jace, Vayne? Już nie ma top lanerów z jajami. Nie ma. Nie ma top lanerów z jajami w dzisiejszych czasach. Kupię typowi, jak w tej grze chłop piknie jakiegoś Jaxa, to mu kina kupię po grze, nie? Przyrzekam. Jak coś widzę, to nie jestem deluded, ale to po prostu troszeczkę reluję, nie? No, meta Hueya na midzie, jakichś tanków na topie, no to...
O kurcze.
No i takiej gry mi brakowało na level 1. To mi się podoba.
Ty, ej, zgłupiałem.
No no. No.
Ten Viego.
Viego mi strollował topa, ja tego nie gram. Okay.
No ale to nigdy się nie podajesz podobno, Bruce. Czyżbyś kłamał?
Poddaję się, same gram, przyrzekam. Nie chcę mi się. Chyba wolę sobie iść ogrywać nobów na D4 niż kurwa się męczyć z jakimiś kurwa grających jak
Ogrywać nobów.
Nie wiem, no każdy gra kurwa tą Ligę Legend jakby o życie kurwa. Że jakby ta gra zależała od kurwa jego, no. Tiltuję się. Zrobiłem First Blooda, przyszedł w jego, nie wiem, nie trafił niczym i nie wiem, i ja mam już wjebane.
No kurwa.
No jest pełna chill, ale stiltowałem się, widzę, bo cały dzień mam kurwa gry. 0,7 mam i teraz jak mogłem się zdymać, to przyszedł jakiś nafurany dżungler i totalnie strollował.
Jesteś Dobre krypki trzymasz.
No dobra, to co z tego? Ja chciałem rozwijać ją na linii, a nie kurwa grać na remis. To jest chyba problem w tej grze jak kurwa w szachach, nie? Na wyższym poziomie, że większość gier to kurwa remis. Jak? Jak nie wbiłem tego Vitala? Jak?
Flasza ma flasza?
Ma, nie ma, nie wiem. Ja jestem stiltowany teraz.
No i Bruce.
Kurwa, kolejny obsraniec grający kurwa z czempionem dla obsrańców.
Kurwa, pomocy!
FF, kurwa mać, jebać. Metę kurwa tej gry i wszystko co grają ludzie. Jesteś No ale to ja mam mastera i dziewczynę, a nie ty. No, macie gorsze kurwa fotele gamingowe od tej Illaoi, nie? Ja jestem naprawdę mega na tilcie. Jestem tiltowany.
Kogo?
Ale to jest tilt, który mi raczej szybko minie.
Ona ma erkę.
Nie wiem, czy to widziałeś, co zrobiłem?
Nie, nie widziałem, ale nie wiem, no.
Nic nie zrobiłeś? Jasne, czat. Zablokowałem Erkę Lesina I Erakana w tym samym momencie stunując Lefina i zabiliśmy dwóch.
Serio nie przypuszczałem, że jest tak stiltowany, żeby rano dla Noah się.
Czemu randomować?
Jakąś KR-kę miałem cały czas, bo zajebałem się. Byłem zaskoczony tym faktem.
Nie wiem, spaliłem jej flasza. Przepraszam, czatek, jestem trochę toxic. Mam tilta i muszę se pod nosem powyzywać, okej? Sorry. Jak wiemy, że jak debil teraz się zachowuję, ale... No, muszę się rozładować. Nie chcę na was, nie chcę na Remku, nie chcę wyzywać w grze, więc będę gadał jakieś gówno pod nosem. Ok, dzięki. Pies na Cassiopeii. Go next, proszę. Ja tego nie gram. Mam ochotę coś roz...
To zawsze grać do końca. No jak to się stało?
Pies na wiego jeb... kurwa. Build different. 2000 obrażeń w E. League of gówno, go next, kurwa. Kiedyś ta gra to był League of Legends, teraz jest League of Champions. Kurwa mać. Jestem tak stiltowany, że to jest się liczą gracze, to jest tylko champion się czy jeba meta tank zjebów i magów na pół kilometra z First Strike'iem. Nikt już lasami nie gra. Wracam do Kartusa na topie, będę szmatą jak każdy gracz kurwa w tej grze. Po prostu, ja już po prostu wiem, jak wygląda granie na wyższym poziomie i chcę wrócić chyba do D4. Po prostu, to jest kurwa, nudne kurwa granie w kto
Oklejony jesteś na maksa.
wiesz, czym się różni 1000 elo w szachach od poziomie kurwa mistrzów? Że na 1000 elo masz kurwa dymy, jest fajnie, a na poziomie arcymistrzów co druga gra to jest kurwa remis.
No się.
No tak, Remek kieruje, no.
Tylko ja, wszyscy gramy.
Bardzo was widzę, przepraszam za tego mentala, tylko po prostu Te gry, które ja gram z Remkiem, to nie są te gry, które gram ja. To jest coś innego. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ogólnie no przeciwnicy są lepsi, wiadomo, ale chodzi o to, jak ludzie grają i czym ludzie grają. Jest różnica. Czuję się, jakbym grał kompetycję, to bardziej wybierze w kurwę czempiony. Brakuje mi czasu w lolu, że każdy grał tym, co daje fan. Better player.
I się No nie wierzę, Bruce, no nie wierzę.
Tak, zabija mnie z E, z niczego więcej. Kliknąłem mnie E i padłem. Nawet nie byłem w jej range'u, tylko złapała mój spirit. Graj draft, jak chcesz mieć fun? Ja mam mentala po prostu. Czasami mi się zdarza. Tepować tam do was? Tepuję chyba.
Znaczy nie.
Nie wiem, no wolę.
<laughs> Kurwa, z kim ja gram?
Proszę. Nie mów nic, proszę, ja jestem na krańcu tilta, proszę, Remek, kurwa. Siema, jestem randombruce. Mając D4 gram na ludzi grających Jaxem, Riven, a teraz grając na ludzi 1000 LP last sezon gram na Kennenów i inne ścierwo. Jak mam ograć typa, który ma 500 LP, Challenger last sezon, na jakimś Kennenie? Jak? Jak? Powiedzcie mi, jak mam rozjechać jakiegoś Simiwaka na Kennenie albo innym abuzującym czempionie?
Dobra, zamknij kurwa szmata, no nie troluj nas, kurwa, wygrywam tę grę. Zmutuj się i kurwa, scholduj linię jedną.
W dupę. Dostał bloka na fejsie. Wielkanoc. Wolałbyś usiąść na ciasto i polizać, czy polizać ciasto i usiąść na... Polizać... E?
Na chuj tu wysyłasz pieniądze?
Dobrze mi wielkie dzięki za wsparcie. ZL10, ale mi dobrze, twoje matka mi teraz robi głębokie gardło.
Jakiś śmieć matkę wjeżdża. Z tym donate.
Ja zagram kawałek Toxicity.
<laughs>
Zdodżowałem.
Jak masz taki mental, to wypier... spania, a nie wpier... innym gry.
Jak masz taki mental, to panie?
Tak, co, nie? Ale to powinno być inaczej, no. Ja Bruce, żyjesz?
Żyję, zdodżowałem gierkę, po prostu mam dość tych gier.
Ale jakich gier? Jak dość gierek? Przecież my mieliśmy w dwóch grach taki botlane, ta nami, ta trójka, co ich mieliśmy. Przecież to piękna gra była, piękna gra była.
Po prostu na mnie jest presja, że jestem useless, nic nie robię, więc gram jakimiś agresywnymi czempionami, a jak będę grał jakimś Malphitem pod towerem, to wszyscy będą gadać, że boosted jestem, dlatego coś próbuję robić.
To? Nie, no nie ma żadnej presji na tobie przecież.
Nie, wcale kur.
No, nie ma żadnej presji, żadnej nie ma. Czy może sobie grać Władimirem albo coś? Po prostu Fiora w Illaoi, czy nie? Co jest lepsze, Wladimir czy Fiora?
Stary, moje W nie zabiera typowi w 2 sekundy 3000 zdrowia. Moje Q nie zabiera, moja R-ka nawet tyle nie zabiera.
Ale to, czekaj, o co chodzi?
Po prostu jestem tilted, stary, bo co grę, gram tą samą grę co grę, na lepszych od siebie, mnie to Powiedz mi, jeśli ja jestem
Czekaj, co? Przecież pierwszy raz grałeś na Illaoi.
graczem D1 Mastera, tak, i powiedzmy potrafię sobie poradzić na jakiegoś lepszego gracza, ale jak mam sobie poradzić na lepszego gracza, który gra Kennenem, jakimś Jace'em topie albo innym jakimś Akshanem, pikiem, który ma 600 LP więcej ode mnie, jak mam zrobić, nie wiem, 6-0 na takiego typa? Powiedz mi. Bo później wszyscy piszą, że...
Dałem że Illaoi miała D1 na sezon.
I każdy, no tak, i ją i przyszedł w jego i w...
No i postanowiłeś zranować gierkę. No rozumiem, spoko. Ale nie rozumiem jednego. Raz jest fajnie, że grasz na lepszych od siebie, a drugi dzień mówisz, że nie jest fajnie. Ty masz dwubiegunówkę jakąś. Tak samo raz mówisz, że Sejuani zajebista postać.
Nie, bo cały czas ktoś mi pisze, że jestem busted znowu 0,7, takie kurwa ludzi. Mam to totalnie w kto co o mnie myśli. Mogą sobie nawet ludzie myśleć, że jestem zamachowcem.
Jest jakiś knor? Nie ma knora.
Wyjebane w to mam. A typ kurwa nie sprawdzi, czy nie gram na typa 1150 LP w last sezonie.
Ale kurwa, na nikogo takiego nie grałeś, że pojebało cię.
Nie wiem, grałem na typa, nie wiem, na przykład ze Estonii, nie wiem, Moi ludzie z czatu myślą, że ja powinienem
Ale dobra, nawet jak zagrasz jedna gierka, to jest tylko kurwa gościu, to jest nic, to jest gówno warta statystyka, no przecież mogłeś zagrać na Fakera i nie ma to znaczenia.
No to wytłumacz to kurwa moim widzom, że to jest gówno warta statystyka. Dzięki.
Ale mi chodzi o to, że grałeś raz na chłopa, który ma 1000 LP niby, chociaż nie wiem, czy to prawda, to jest gówno warta statystyka. Jedna gierka na 300, które rozegrałeś. Goście grałeś na typa z Estonii, równo, że mogłeś zagrać na typa z Biała z Podlasia, no powiedzieliśmy ci to.
Nie, whatever. Sorry widzowie, że nie diffuję typów 500 LP co gierkę, robiąc 10-0, sorry. Ciśnijcie dalej, że jestem okej, jestem od nich no. Zajebiście się gra. Na Karnera co grę.
Ty nie jesteś chujowszy, ty po prostu robisz dziwne ruchy na mapie, ty nie kumasz tego?
No. Stary, no jak mam dobrze grać w LoL'a, jak każdy cię ciśnie na czacie.
Ale kto ciśnie cię na czacie? Ten czat zawsze cię cisnął. To sobie weź sobie na jedną gierkę emote only, albo wyłącz ten czat, wyłącz song request i tyle. I się skup na grze komputerowej. Zawsze możesz wyłączyć czat. Ja polecam jeszcze dać czatu. Czytanie czatu jest useless.
Zagram dla widza na gitarze ten riff, kawałek Toxicity. Dobra, już się trochę odtiltowałem. Spróbuję się skupić na tych grach.
Ej, Bruce!
No.
Przecież to ty strollowałeś jego, a nie on ciebie.
Nie wiem, whatever w tamtą grę.
O kurcze. Ale unluck. To nie, nie. Nie.
Ty, Remek, pogram se na gitarze parę minut i będę jak nowonarodzony. Będę oazą spokoju, zero tiltu, good mindset, nie będę narzekał na czempiony i zagram dobrą grę, ok?
A co to znaczy parę minut?
3 minutki.
No dobra.
Kurwa. Monkę.
<laughs> Ten dymos do każdej muzyki pasuje.
Jestem już. Sorry za moje zachowanie.
Spoko, spoko. Teraz ja cię przepraszam. Ale to zobaczysz za co.
Jak pikniesz jakiekolwiek trollpika, lecę Lesina. Od razu mówię.
Dobra, spoko.
I tak jakby nie mam problemu, że masz opłaconego Herosa, mam ochotę na Lesina.
Dobra.
Okej.
Szkoda, bo mogliśmy wygrać.
Witam, widzę, że na streamie coraz więcej osób u ciebie i Overpa. Gratuluję wam. Dziękuję, Tomczewski. Dla widzowie, 5 dych, jakikolwiek czempion chcecie poza Yumi na topa.
No to chociaż nie to robisz za darmo, za pieniążki tylko.
<laughs> On troluje bez płacenia. Trochę rel. Ale dlatego, że grałem na mentalu.
Czekaj. Jak ci A zrobisz to dla mnie?
Co dla ciebie mam zrobić?
To był FADC. No, zrobię za pieniądze chociaż? A nie za darmo?
Mam ochotę coś rozpić.
No, jak mówisz, że wychillowałeś.
Obiecałeś, że poprawi się mental. Jestem agresywny w środku dalej. Czuję jakąś złość.
Jak czuję złość, to ja biorę Dravena łowca bestii. Będę disy łapał.
Czemu taki mat? Nie zagra jak małpa i będzie ok.
Dobra.
Ja też mam do was prośbę, odpuśćcie mi czasami, bo serio gram na lepszych graczy niż zazwyczaj. I tutaj źle użyjesz Q, to tam, to no nie wiem, tak jakby... No jest jakaś tam na mnie presja z czatu, nie? Dużo łatwiej zdifować jakiegoś typa z D1 albo niż jakiegoś typa, co ma, nie wiem, 500 1000 punktów, nie? <clears throat> Dużo mniej widzę okienek, żeby zrobić playa, żeby kogoś zabić, bo ludzie po prostu mniej popełniają błędów.
No, tylko problem jest taki, że ty nie musisz robić takich zagrań.
No właśnie, wiem, że nie muszę, ale jest presja ludzi.
Nie ma takiej presji.
GG.
A chuj tu wysyłasz pieniądze.
Niezle gość niedzielny, wielkie dzięki.
Chwila przerwy, muszę Się ogarnąć.
Bruce, wysłałem ci poradniki do mindsetu.
Często pytacie mnie, jak wbić Challengera, jak wyjść z brązu, z golda, licząc na to, że wam podam postacie, podam runy,
Ma ze mną filmik.
Jak wyłączyć slow w filmiku? Nie, to jest normalna prędkość, what?
Bruce!
No.
Odpalaj streama, odpalaj mojego streama.
mastery
Bo ty tego filmiku chyba nigdy nie widziałeś.
i sposób gry, który może zaobserwujecie na
Zbyt młody jesteś.
Słucham?
More honor to take you into the field of battle. But there's another honor that has been bestowed upon you. And that is the mantle that comes with that question. Who am I? I am a champion! That's right. You need to remember that all through this game. I will conquer what has not been conquered. Defeat will not be in my creed. I will believe what others have doubted. I will always endeavor to uphold the prestige, honor, and respect of my team. I have trained my mind and my body will follow. Given everything I've got. Because who am I? I am a champion! Who am I? I am a champion! Who am I? I am a champion! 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 I am a champion!
Da, startuj! Startujemy.
Dobra, czas na gierkę. Nie, żadne są te piosenki. Teraz tylko człowieku motywacja i wygrana gierka komputerowa. Nic nas nie powstrzyma przed zwycięstwem. Nic.